Witamy w najtańszym
Teście zupek chińskich!
Ekstremalnym! Pierwszą zupką, którą będziemy testować, to jest zupka curry Riva, która <laughs> Riva.
Riva.
Mamy tutaj gorącą wodę.
I nie musimy już jej w sumie pogniatać, bo jest zgnieciona numer.
Nie musisz cały.
A w sumie mina trochę tu będzie brudno. <laughs> Zalewamy.
Dobra. Zalewamy naszą zupkę.
Mmm. Ale ładnie pachnie.
No, giga dobrze pachnie.
Ale nie dużo, bo makaron lubię.
Ja będę jechać po wszystkich dołach, jakie się da.
No przestań!
Jak coś się wyleje na nas.
Przestań! Na twój samochód się też wyleje.
Właśnie, przypominam. Tylko tak.
Ona się cały czas telepie, trzeba się ruszać z nią.
Mm. Nie flaki.
Ma zapach flaków, dosłownie ma zapach flaków.
No ma. Zajeżdża flakami, no.
Dobra, próbuję. Mmm!
Jaka pyszna.
Dosłownie smakuje trochę jak flaki też.
Nie lubię flaki. Pokażę.
Mm. Ale w miarę dobra. Nie jest zła.
Trochę chrupia. Mm.
Ale co sądzisz?
Mm. Mi smakuje. Rosołek, nie flaki.
Nie no, to są flaki takie.
Tylko musi tu jeszcze bardziej ten makaron tutaj ten.
Daj spróbować misi.
O.
Myna teraz ty, tylko jedź spokojnie.
Ja nie mam jakiej dać tego.
Daj.
Masz jakiej dać?
Może poczekajmy chwilę.
Myna.
Czekajcie, bo...
Dobra, na światła, czekaj na światła.
Am! Nie trząść, bo wyleję na ciebie.
Wiecie, bo tu się...
Tylko kurwa. Jeśli chcesz?
Nie, tu mięsem zajeżdża strasznie.
No strasznie, a to jest curry?
No, do, dobre jest, no dobra, to jaką ocenkę dajemy?
Na, na dziesięć?
No.
No ale po, pod względem cenowym, no.
No dobra, okej.
No to, że to jest tanie, no to to ratuje bardzo.
No.
No. Nie, no to generalnie zjadłabym ją. Zjadłabym ją.
Wiem jeszcze.
Na dziesięć, ale pod względem taniości to tak sześć na dziesięć.
Ja daję piątkę.
No ja daję ósemkę, mi smakuje.
<laughs> Zjesz ją całą?
No. Kolejną zupką, którą będziemy testować, to jest zupka Noodles Suppe Geschmackenschuche.
Pieczarkowa!
Pieczarkowa, azjatycka.
Śmierdzi. <laughs> Wygląda strasznie źle.
Nie wiem, strasznie śmierdzi w ogóle.
Ale daję pieczarką. W sensie taką really pieczarką.
Takim grzybem.
Grzybem, no grzybem po prostu. Próbuj. Dawaj testa.
Ja się boję tego.
Ale nie świeci. Ogólnie.
Co?
Oj nie. Oj nie.
To jest taki rosół z grzybem po prostu, taki mm, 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 mm.
Nie. Zero.
A, zero, no. Albo nie, dobra, dwa. Jakbym była giga głodna, zjadłabym to.
Nie, zero. Nie zjadłabym tego, nie ma opcji. Zero.
Mm. Nie jest najgorsza, ale to jest dosłownie rosół z grzybem.
Inne zupy
Takim leśnym.
zero na dziesięć.
Ty, a może Nikola by spróbowała, co?
Nie spróbuję.
Co się dzieje? Gdzie ja jestem? Miałyśmy zupki oceniać. Żartowałam. O, jaki makaron. O ty poj... No słuchajcie. Nie lubię grzybów i ta grzybowa jest niedobra dla mnie. zero na dziesięć moim zdaniem, ale zobaczmy, co dziewczyny, jak dziewczyny to oceniły, tak. Cześć, teraz będziemy robić test zupki Riva o smaku kurczakowym w autobusie. Normalnie. Nie chcę tutaj. Nie martwcie się. Tu wszystko jest pod kontrolą.
Jak oceniasz?
Mmm, dobre. Ej, serio, ten kurczak jest mega dobry.
Dla mnie też.
Daj mi też, daj mi też takiego. Dobre. Ja uważam, że dobre.
Słone.
Chcesz spróbować to?
Nie.
No dobra.
Zasłone.
No i oceniamy. Trzy. Ja pięć daję.
Trzy na dziesięć.
Ja dam pięć, a my wysiadamy.
Wsiadłyśmy już z autobusu. Ja próbuję zupki. I to jest kurczak, tak?
No.
Tak. Ale to jest niedobre.
O Jezu! Po pierwsze poperfumowane, a drugie jest giga słone.
To smakuje jak ta, jak kostka rosołowa jakaś.
Kostka rosołowa, no.
Nie.
Mm. To jest gorsze dla mnie od pieczarkowej.
Na ile?
Co?
Tak.
Nie ma opcji, na ile oceniasz?
Nie ma opcji.
Jeden lub zero. Ale bardziej jeden chyba bym dała.
Nie, to jest... Nie.
Mm.
To jest jak kostka.
Pieczarkowa była gorsza dla mnie.
Nie.
Jest się lepsza.
Robimy kolejny test zupki Asia Noodles Girl Machine Chicken Hummus. Nie wiem, co to za smak, ale otworzymy tą teraz zupkę, poczekajcie. Bo ja to muszę sobie poradzić, nie? Kask dla bezpieczeństwa oczywiście, nie? Kurwa.
A gdzie tu? O. Jezus, jak to wygląda, to jak magii, jak ten, jak y, to wygląda, jak, jak to się nazywa? To do, do rosołu, nie? Macie, macie. Y, give me. Lejemy. Dobra. Trzymaj. Jedziemy z tym. Dobra, próbujemy tej oto zupki. Czekajcie, jeszcze może makaronu trochę. No powiem wam tak. Smakuje jak ta. Wegeta! To jest jak wegeta ta zupka. Nie podoba mi się ona, ona to jest dwa na dziesięć moim zdaniem. Teraz Ola niech przetestuje. Ola, poczekaj! O! Daj mi, daj mi, daj mi.
Dobra, próbujemy zupki. Ej, wegeta dosłownie. Tego makaronu nawet nie chce mi się próbować. Misia, może ty teraz?
I ty mi kręci nie w tą stronę!
Dobra, ej, spokojnie.
siedem na dziesięć.
Makaron, makaron!
Mmm, dobry makaron, siedem na dziesięć.
Dwoma, jedną będzie!
Tylko mów Misia, czy jest dobrze. Daj mi, daj mi jedną.
Ona będzie, <laughs> nie ma opcji.
Daj mi jedną.
Ja zaraz się...
Natala! No, no przecież to będzie zębów, to to nie będzie miało.
Nie będzie miało zębów.
Jeszcze miskę mi rozwali, no.
I zębów nie będzie. Nic nie będzie.
Dobra, lecimy, musicie, musicie mnie nagrywać.
Ej,
Kurde! Żartowałam!
Teraz była wersja w kurwie.
Tędy, tędy, jedź, jedź, jedź. Myślmy się, widzowie. Robimy te zupki cebulowej. Poczekajcie, przyspieszę. Jeszcze nudla. No. Powiem, ogólnie powiem tak. Oceniam to mm, trzy na dziesięć, dlatego że y, ta cebula mi tu nie, nie smakuje, ale ogólnie makaron z tych zupek jest zajebisty, nie? Kupujcie osiemdziesiąt siedem groszy, kurwa, w Kauflandzie, rozumiecie? To jest autopromocja.
Daj.
<laughs>
Spróbujmy. Ej, gitem jest.
Na prawo, na prawo.
Git!
Taka.
Kurde, szczerze, najlepiej chyba mi smakuje.
No. Jest okej, jest okej.
Mm.
Siódemkę bym chyba dała nawet.
Ale pamiętajcie, nie róbcie tego na własną odpowiedzialność, to robimy.
Cześć.
Testujemy o smaku sera i boczku.
Pamiętajcie, kask przede wszystkim zawsze na głowie, tak? Bo my jesteśmy kaskaderami profesjonalnymi.
Wgnieciemy ją trochę.
Dobra.
Posypeczka. I mamy jeszcze...
Sosik, jak to Natala mówi.
Jezu, jak mi teraz pachną ręce z serem. Ja nie wiem, gdzie jest łyżka. Zalewamy.
Kręcimy zupką.
Żeby się trochę... Jezu, jaki ona ma szary kolor w ogóle.
Eee, ona chyba będzie niedobra.
No, ona wygląda strasznie. Ona wygląda, jakby z betonu powstała.
Jezu.
Dobra. Nie, bardzo mi nie smakuje.
Chodź, chodź bliżej.
Ale nie jest, nie jest najgorzej, ale jest niedobra.
Jezu, śmiesznie karma dla
Mm.
No, dosłownie pierwszy łyk to jest takie coś.
chomika.
Trochę jak taki boczek, który kurwa leży miesiąc, nie? W lodówce.
No, obrzydliwe strasznie.
I to jest ser jeszcze tu, nie?
No.
A spróbujmy.
Makarony.
Dobry jak zawsze, bo makaron z chiński zupek jest najlepszy.
Teraz ty próbujesz.
Teraz Michał.
Ja nie chcę tego próbować.
Dobra.
Obrzydliwe, no.
Nie!
Dobra, no ale ile na dziesięć dajesz?
Zero!
Mm, nie no, to jest do zjedzenia zupka, nie? Ja bym, ja bym jej dała ze dwa, nie?
Nie.
Jakbym była głodna, to bym zjadła.
Jezu, nie, zero.
No, ale nie jest dobra ogólnie.
Nie, ja bym jej nie Ja bym jej nie zjadła.
No teraz... A ty?
Ja taką, y, ja bym dała taką jedynkę solidną, że,
Bardzo bawi mnie fakt, że Natalia jest tutaj w stanie zjeść dosłownie każdą zupkę chińską, nawet ta, która smakowała dosłownie jak karma kurde dla chomika i sama określiła to, że dosłownie smakuje jakby jakiś miesięczny boczek leżał przeterminowany. Natalia mówi, nie, zajebista zupka, ja ją mogę zjeść, jakbym była głodna, to bym zjadła. Bardzo mnie to bawi.
że rzeczywiście jakbym była głodna, to bym po prostu ją zjadła, ale tak to to nie.
Nie, nie.
No.
Wolałabym być głodna.
No.
I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku.
Zapraszamy na kolejne odcinki.
Lajkujcie, komentujcie i zasubskrybujcie
Zasubskrybujcie nasz kanał!
ten kanał!